Siemano, z tej strony FuriaN. Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować Reshade do Farminga 13. Także tak, od początku wchodzimy w Google, wpisujemy Reshade All Version, wchodzimy w Reddita, zjeżdżamy troszkę na dół, wchodzimy w to, wybieramy Reshade, tutaj pobieramy tą wersję, wchodzimy tutaj, tutaj, klikamy Browse i przede wszystkim tak, już kiedyś nagrałem taki poradnik, ale niestety po tym poradniku czego nie sprawdziłem. Przy włączeniu opcji MXAO mrugało nam niebo. Nie zaznaczamy tego, tylko zaznaczamy to z logiem case'a. A później wszystko zaznaczymy jak w tamtym poradniku. Widzicie, farming się włącza. Tutaj możemy opcję ustawić, jakie chcemy. Tutaj wam polecam przełączyć na end, tutaj screenshot usunąć, show screenshot message usunąć. Teraz wam pokażę, że MXAO jak najbardziej działa. Klikamy start. Jak widzicie, wszystko działa. Wam pokażę, że MXO jest zaznaczone. Nic nam nie mruga. Czy tu gdzieś Ursus stał? O właśnie. Proszę bardzo. Wszystko działa tak jak powinno. Nic nie mruga, nic się nie baguje. I w sumie to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli ktoś by miał jakiś problem z czymś, pisać w komentarzach, chętnie pomogę. Także tak. Dzięki za oglądanie. Na razie.